Cześć, witajcie. Chciałbym dzisiaj poruszyć taki temat, mianowicie co może nam pójść nie tak przy hodowli ryb, a tutaj się skupię szczególnie właśnie na pielęgnicach afrykańskich, ponieważ z nimi mam najwięcej styczności. Aczkolwiek omówię też kilka innych chorób i innych dolegliwości, które mogą się zdarzyć u naszych podopiecznych. No jak wiadomo, kupując sobie jakiekolwiek zwierzę, musimy sobie zdać sprawę z tego, że ono może zachorować lub po prostu nie przeżyć transportu i tak dalej, chociaż nieprzeżycie transportu to już jest temat na tak naprawdę na, na inne filmiki, ale dzisiaj chciałbym się skupić na takich najbardziej popularnych chorobach wśród ryb. Tylko tutaj głównie, jak już mówiłem, będę się skupiał na pielęgnicach afrykańskich i może od nich zacznę. No najpopu-, naj, taką bardziej popularną chorobą i taką chorobą, którą się każdy akwarysta boi, który posiada, nie wiem, Malawi czy Tanganikę, jest to bloat. <clears throat> Co to jest bloat? Bloat jest to śmiertelna choroba pielęgnic, która objawia się tym, że ryba puchnie, dostaje też czasami wytrzeszczu oczu, ryba staje się po prostu taka osowiała, senna. Co jest tego powodem? Powodem są na przykład pasożyty. Przeważnie są to nicienie w układzie pokarmowym, które po prostu czasami lub dość często blokują przewód pokarmowy, przez co ryba po prostu nie może trawić lub o ile trawi, bo są różne też, że tak powiem, stadia rozwoju bloatu. O ile trawi, to po prostu nicienie, czyli te wszystkie lub inne pasożyty, ten pokarm pobierają po prostu na swoje potrzeby. Działa to podobnie jak na przykład tasiemca, jak na przykład tasiemiec w ludzkim organizmie. No powiem Wam tak, jeżeli zauważymy, że bloat następuje, może nawet nie tyle bloat, co w ogóle jakieś pasożyty układu pokarmowego, no bardzo łatwo to zobaczyć po kubkach, dlatego tak często mówię, żeby patrzeć, jakie, jakie odchody mają ryby. Jeżeli te odchody będą białe, takie ciągnące się, no to możemy być praktycznie na sto procent pewni, że mamy pasożyty układu pokarmowego ryb. No i właśnie jak to leczyć? O ile jesteśmy w takim mało zaawansowanym stadium choroby, no to możemy sięgać po dostępne, nie wiem, zoologicznych specyfiki typu na przykład, nie wiem, Bactoforte czy innego typu właśnie takiego leki oraz no właśnie odpowiednią dietę dla ryb. Także to myślę, że powinno pomóc. A jeżeli już jest stadium bardziej zaawansowane, No to powiem Wam szczerze, że jeżeli jest bardziej zaawansowane stadium, stadium bloat, no to, to raczej go już nie wyleczycie. Jest to dość ciężkie, aczkolwiek nie mówię, że nie jest to możliwe, ponieważ dwa razy miałem bloat i raz część ryb uratowałem. I to o dziwo za pierwszym razem, a za drugim razem padły mi wszystkie. Także no niestety <clears throat> jest to taka troszkę smutna rzeczywistość. Lekiem, który ja stosuję i wiele osób, które poleca na ogólnie nicienie i pasożyty układu pokarmowego, w tym bloat, bo pamiętajmy, że bloat może też powstać w wyniku złego karmienia lub stresu ryb. Jest coś takiego, wybaczcie, że tak z ręki, ale mam telefon na stojaku. Metronidazol. Metronidazol jest to ogólnie lek przeznaczenia zwierzęcego, jak i dla ludzi. Jest to lek, który jest pasożytobójczy. I tak, tego leku nie dostaniecie od tak, jest to lek na receptę. Także macie dwa wyjścia. Albo idziecie do weterynarza, gdzie nie powinni bez większych po prostu problemów wam to, znaczy powinni wam to sprzedać, jeżeli powiecie, o co chodzi. Lub weterynarz może wam wypisać receptę do apteki i sam tak raz zrobiłem, nie było żadnego problemu, apteki też to przyjmują. Lub po prostu idziecie do swojego lekarza i albo no to już różne powody, <laughs> albo tam po prostu wymyślacie niestworzone rzeczy, albo mówicie mu po prostu prosto w oczy, że jest tak i tak, aczkolwiek jeżeli chodzi o to, to radziłbym iść bardziej do weterynarza, ponieważ no nie każdy lekarz wam może po prostu wypisać od tak, że, że wam uwierzy. Ja akurat nie miałem z tych problemów, ponieważ pracowałem w służbie zdrowia, także miałem zaprzyjaźnionych lekarzy, którzy mi po prostu wypisali ten metronidazol. Po prostu wiedzieli, że mam po prostu ryby, jaka była sprawa, także nieraz też znajomym użyczałem, zatem jestem im mega wdzięczny, ale ogólnie możecie sobie iść śmiało do weterynarza i po prostu tam wam wykupią. Przepraszam, wypiszą, wy możecie sobie wykupić. No metronidazol jest dość skuteczny, tylko tak jak już mówiłem, trzeba po prostu go podać w tym pierwszym stadium choroby, jeżeli go właśnie zobaczymy. Co do samego dawkowania, no to ciężko się jest mi wypowiedzieć, bo <clears throat> ile razy ja stosowałem metronidazol, ile razy słyszałem o stosowaniu przez innych akwarystów, każdy mówi inaczej. To trzeba po prostu dobrać pod, że tak powiem, pod ryby, pod dany zbiornik, bo są dwie metody podawania metronidazolu. Pierwszy to jest w pokarmie, tylko że metronidazol podawać w pokarmie, to jeżeli go nawet skruszymy, ryby tego nie zjedzą, bo to jest okropnie gorzkie. A więc trzeba <clears throat> ten po prostu metronidazol rozkruszyć. Dość ciężko się rozpuszcza w wodzie, Także to od razu mówię, że to jest dość ciężkie do rozpuszczenia. Także jak ja to robiłem? Ja robiłem tak, że kruszyłem odpowiednią ilość tabletek, zalewałem to wodą, rozpuszczałem ile się dało i potem pokarm w tym był moczony przez kilka minut. Tylko co jest ważne przy stosowaniu właśnie metronidazolu, stosujcie najlepiej taki sam pokarm przez całą kurację, nie zmieniajcie go, żeby nie nadwyrężać przewodu pokarmowego ryby i jest szansa, że wtedy się uda go wyleczyć. Tak jak już mówiłem, co do samego stosowania ciężko określić. No ja mniej więcej dawałem po tabletce, że tak powiem, na każde, na każde karmienie, czyli dawałem dość silne dawki. Niektórzy kupują metronidazol, z tego co słyszałem, jest bodajże chyba w postaci proszku. Ja się z tym nie spotkałem, gdzieś wyczytałem to na jakimś forum. No ale można to też zmielić i po prostu niektórzy ludzie wrzucają to do wody. Ja w bardzo zaawansowanym stopniu też to stosowałem, za pierwszym razem to pomogło. Tylko pamiętajmy, jeżeli mamy, stosujemy kurację metronidazolem lub w ogóle jakimiś lekami, to wyjmijmy wszelkiego rodzaju złoża biologiczne. To znaczy wszystkiego rodzaju ceramiki i tak dalej, albo przynajmniej ich część, ponieważ to też wybija wszystkie bakterie i nie można też przesadzić z ilością tych leków w wodzie, ponieważ to może też przenieść skutek odwrotny do zamierzonego, czyli po prostu zabijemy tymi substancjami chemicznymi ryby jeszcze szybciej, niż by miały się wyleczyć. Po samym wyleczeniu ryb lub w ogóle, bo ponieważ kurację metronidazolem powinno się tam robić mniej więcej na, na dwóch, trzech, że tak powiem, próbach, na dwa, trzy razy. Także o tym sobie musicie poczytać, ponieważ no ciężko jest mi opowiedzieć na jednym filmie, ten film musiałby trwać chyba z godzinę, a i tak to po prostu powinno być pod każdy, pod każdy zbiornik osobno. Zresztą metronidazol jest bardzo popularny też w stosowaniu u paletek, także jeżeli kiedybyście, jeżeli mielibyście jakiś problem kiedyś z trofeusami, czy w ogóle z pielęgnicami afrykańskimi, to piszcie śmiało do ludzi od paletek, oni sypią tego jeszcze więcej, ponieważ paletka dość często właśnie wymaga tych kuracji. Co dalej? Jeżeli zakończymy tą kurację, no tak jak już mówiłem, no to dopiero wtedy możemy włożyć złoża biologiczne, tylko przed tym najlepiej przepuścić przez dwa trzy dni wodę, po prostu włożyć do filtra węgiel aktywny, aby nam wyciągnął pozostałości właśnie tych leków z wody i warto też zrobić sobie podmiankę.
aby po prostu ta ceramika nie została doszczętnie zniszczona, ponieważ no, jak już wiecie, ryby po kuracji są na pewno trochę osłabione, mają osłabioną odporność. Jeżeli jeszcze wtedy załatwimy sobie przez leki biologię w akwarium, no to zmniejszona biologia, to są podniesione po prostu związki azotowe, czyli ryby <laughs> możecie zabić lub poważnie uszkodzić. Także to jest o samym bloat i w ogóle problemach z układem pokarmowym. Co może być jeszcze rybą? Mogą mieć problemy z pęcherzem pławnym. Osobiście na, pęch-, na problem z pęcherzem pławnym raczej nie ma lekarstwa, nie pomożecie im. Także najprostszym rozwiązaniem to będzie tak naprawdę, ile ryba sobie sama z tym nie poradzi, no to, to niestety będzie trzeba tę rybę dobić, ponieważ jest to, z tego co ja słyszałem, no ciężko jest to, to, to jakąś, jakoś sensownie wyleczyć i w ogóle no, ludzie raczej się tego nie podejmują. Chyba że po prostu ktoś tam zna jakiś sposób, no to, to napiszcie, z chęcią się czegoś dowiem. Też takim popularnym schorzeniem ryb to jest właśnie ospa. Ospa rybia występuje dość powszechnie. Objawia się tym, że tak jak i u ludzi występują plamki na skórze, tylko że u ryb są to białe plamy. W słabo zaawansowanym stadium choroby u ryb jest to nie problem, ponieważ wystarczy przeważnie podnieść stopniowo temperaturę wody i, i ryba po prostu e, sama walczy z tą chorobą. W bardziej zaawansowanym stadium, e, pamiętam jak jeszcze miałem e, akwarium sto dwanaście litrów, jak dopiero zaczynałem przygodę z akwarystyką, nie wiedziałem, że tak powiem, jeszcze, że na przykład do takiego akwarium to nie powinno się kłaść bocji wspaniałej i tak dalej. Szczególnie bocje są nosicielami właśnie wirusa ospy rybiej. I co? I miałem wysyp po prostu mega <clears throat> tej ospy, szczególnie te bocje i inne ryby zostały tym zaatakowane. I wtedy stosowałem bodajże zieleń malachitową i podnosiłem temperaturę wody. Ogólnie te wszystkie zielenia akwarystyczne plus preparaty do odkażania, no to są wskazane u ryb, tylko pamiętajcie, też musicie wyjąć właśnie tą biologię, albo zrobić tak jak ja, jak zauważyłem u jednej bocji, bocja została wyłowiona i przez jakiś czas po prostu siedziała w wodzie z roztworem właśnie tej, tej zieleni i płynów odkażających. Potem została wrzucona do akwarium, podniesiona temperatura wody i na szczęście choroba ustała.
Co do jeszcze takich chorób, to jest też na przykład pleśniawka. No to też powinno się leczyć na podobnej zasadzie jak właśnie ospę, przez preparaty odkażające, przez wzmocnienie sił ryb, przez witaminy i tak dalej. Teraz to może nie jest choroba, ale można to troszeczkę tak podjąć, czyli mianowicie zbyt duże zestresowanie ryb, tego, jakiegoś typu nerwica. Co do pochodzenia, że tak powiem, tego zjawiska, no to mogą być przeróżne. Może być po prostu coś, co stresuje ryby, nie wiem, małe dzieci, głośna muzyka i tak dalej, zbyt częste wkładanie rąk do akwarium, także to na pewno ryby stresuje, nieodpowiednie oświetlenie, nie, inne ryby mogą je stresować. Także co możemy z tym zrobić? Ciężko jest też się wypowiedzieć, ponieważ każda ryba wymaga osobnego rozważenia u trofeusów, aby po prostu tą taką paniczną bojaźń przezwyciężyć, chociaż ja osobiście nie widziałem trofeusa, który się bał. Bardziej to, to jest doległość Malawi, no to redukcja oświetlenia, danie troszeczkę więcej witamin, albo są takie preparaty, które zawierają witaminy z grupy B, a witaminy z grupy B są odpowiedzialne właśnie za też układ nerwowy, także one też troszeczkę obniżają stres. Jest też taki płyn, chyba bodajże z Tropicala albo z Tetry Biovital, czy coś takiego, już nie pamiętam, jak to się tam dokładnie nazywa. Stosowałem go dwa razy, jak jeszcze pamiętam, miałem na początku bodajże Malawi i powiem Wam, że to pomogło, ale potem no już zmieniłem swoje, że tak powiem, preferencje i poszedłem w Tanganikę. Ale ogólnie no to raczej to jest powolne przyzwyczajanie się, przyzwyczajanie ryby do właściciela, do nowego zbiornika, nie robienie wszystkiego na, że tak powiem, na raz, to na pewno nam, nam pomoże. Już nie będę się tutaj jakoś szczególnie zagłębiał w problemy ryb, które były nas, następstwem na przykład walki ryb, czy po prostu niewłaściwego transportu, ponieważ no jeżeli widzimy rybę, która została mocno pobita, no to są dwa wyjścia: albo po prostu taką rybę odławiamy i widzimy, jeżeli rokuje jakieś szanse na przeżycie, no to do kotnika, do osobnego akwarium. Być może, że ona się wyliże. Sam raz miałem pobite, pamiętam chyba jeszcze pyszczaki, no trzeba było odłowić i po prostu ta ryba chyba tam raz czy dwa, pamiętam, padła, w większości przypadków w miarę było ok, także to jest, to jest taki sposób. No albo jeżeli widzimy, że ryba jest bardzo pobita, ma odgryzione płetwy, dużo ran, no to tak naprawdę nie ma sensu tej ryby, że tak powiem, dodatkowo męczyć, tylko po prostu najlepiej ją dobić. Co do dobicia, no to ja preferuję tym, że po prostu ostrym nożem albo szybko utnę głowę, albo po prostu rybą uderzyć o coś twardego, aby zadać jej szybką śmierć. Dużo ludzi się temu sprzeciwia, nie wiem, obrońcy zwierząt czy coś, a to jest tak naprawdę chyba najbardziej humanitarna, yy, najbardziej humanitarny sposób dobicia tej ryby. Niektórzy tą rybę, nie wiem, mrożą, czy to jest w ogóle głupota, ponieważ ryba zanim zdechnie, no to yy, ochładza, ochładza się, po prostu jej ciało kostnieje i tak dalej, to, to jest jak dla mnie głupota. Czy leją jakiś, nie wiem, olej goździkowy, aby tą rybę, nie wiem, ogłupić, no to co, co, co kto woli, no to mrożenie to bym na pewno sobie, czy w ogóle już zabijanie wrzątkiem to bym sobie odpuścił, bo to jest jeszcze bardziej męczarnia dla ryb. Najprościej dekapitacja głowy to jest chyba, przynajmniej jak dla mnie, najbardziej taki optymalny sposób, no najszybsze przecięcie, albo przy, przy większych rybach przecięcie e, rdzenia kręgowego, no to odstęp, no następuje e, śmierć tak naprawdę natychmiast. E, ale no to już nie chciałbym się tak za bardzo zagłębiać, bo jeszcze zostanę zhejtowany, ale każdy ma tam po prostu jakieś swoje sposoby. Także no widzę, że ten filmik już trochę trwa, no ale nie da się w kilku minutach opowiedzieć w miarę o tych chorobach ryb. No jest jeszcze wiele innych dolegliwości, o których też można mówić, ale to tak naprawdę no, pasowałoby zrobić o każdym, każdej dolegliwości osobny filmik. Także mam nadzieję, że chociaż trochę pomogłem. Nakreśliłem jakoś po prostu walkę z tymi najpopularniejszymi chorobami. Pamiętajmy, że zdrowie ryb to tak zależy tak naprawdę od nas, od pokarmów, parametrów, od tego, jak my te ryby trzymamy. Trzymajmy na dobrych parametrach, w odpowiednich warunkach nasze ryby z odpowiednim jedzeniem, a po prostu nie powinno być większych chorób i na tym to zakończę. Trzymajcie się i cześć.